We wszechświecie pełnym tajemnic niewiele zjawisk zawładnęło ludzką wyobraźnią, tak jak słynna gwiazda betlejemska, która według tradycji prowadziła mędrców do miejsca narodzin Jezusa. Ale co, jeśli ta gwiazda była tylko metaforą? Jeśli coś tak symbolicznego można zakwestionować, jakie inne pewniki dotyczące Jezusa mogą być zwykłymi wymysłami? Jak wiele z tego, co wydaje nam się, że wiemy o Jego życiu, jest prawdą? Pomysł, że Jezus urodził się 25 grudnia, jest jedną z najbardziej fundamentalnych prawd w chrześcijaństwie. Chociaż data ta jest obchodzona na całym świecie, Pismo Święte jej nie potwierdza. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zacznijmy od początku. Relacja Łukasza wspomina, że pasterze pilnowali swoich stad na zewnątrz w nocy, co byłoby mało prawdopodobne w grudniu, kiedy temperatury w Judei są niskie, a opady deszczu częste. Ponadto rzymskie spisy ludności, takie jak ten, który zabrał Marię i Józefa do Betlejem, nie były przeprowadzane w środku zimy, ponieważ warunki pogodowe utrudniały długie podróże. Zagłębiając się w szczegóły, naukowcy zaproponowali, że Jezus prawdopodobnie urodził się pod koniec września. Opiera się to na chronologii narodzin Jana Chrzciciela, opisanej w Ewangelii Łukasza. Elżbieta, matka Jana, była w szóstym miesiącu ciąży, gdy Maria poczęła Jezusa. Obliczając od kapłańskiego zwrotu Zachariasza, ojca Jana, który historycznie miał miejsce w czerwcu, narodziny Jana miałyby miejsce w marcu, a narodziny Jezusa 6 miesięcy później, pod koniec września. Dlaczego więc wybrano 25 grudnia? Odpowiedź leży w strategii wczesnego Kościoła, polegającej na zastąpieniu pogańskich świąt, takich jak Saturnalia i obchody niepokonanego słońca, chrześcijańską datą, która zjednoczyłaby wierzących. Pozwoliło to chrześcijaństwu stać się dominującą wiarą w Cesarstwie Rzymskim, ale także zapoczątkowało serię tradycji, które nie odzwierciedlają dokładnie faktów historycznych. Powiązanie tej daty z przesileniem zimowym nie jest przypadkowe. W starożytnych kulturach czas ten symbolizował odrodzenie światła po najdłuższej nocy w roku, co stanowiło idealną analogię do przybycia Jezusa, który był postrzegany jako światłość świata. Jednak to symboliczne skojarzenie utrwaliło błędny pogląd na temat jego narodzin, odciągając nas od autentycznych szczegółów, które oferuje nam Pismo Święte.
Poza datą, przykład ten pokazuje, jak mity mogą wpływać na nasze postrzeganie postaci historycznych. To, co zaczyna się jako tradycja kulturowa, może ewoluować w przekonanie akceptowane przez pokolenia, zacierając granice między prawdą a interpretacją. Jakie inne pewniki na temat Jezusa mogą być podobnie zniekształcone? Gdy dowiadujemy się więcej o życiu Jezusa, odkrywamy, że wiele rzeczy, które uważamy za prawdziwe, może być w rzeczywistości starymi opowieściami. Ale wiedza o tym, kim naprawdę był Jezus, jest ważna, jeśli chcemy zmienić sposób, w jaki postrzegamy rzeczy i znaleźć większe znaczenie w naszym życiu. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występy Jezus. Ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest on dostępny za darmo w zakotwiczonym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim skończą się nakłady. Jedno z największych nieporozumień dotyczących natury Jezusa wynika z błędnego przekonania, że On i Ojciec to ta sama osoba. Chociaż na pierwszy rzut oka połączenie tych dwóch postaci może wydawać się logiczne, idea ta jest sprzeczna z doktryną Trójcy Świętej, fundamentalną koncepcją chrześcijaństwa. Trójca Święta naucza, że Ojciec, Syn i Duch Święty są trzema odrębnymi osobami, ale w istocie jednym Bogiem. Nieporozumienie znane jako modalizm doprowadziło niektórych do myślenia, że Bóg po prostu przełącza tryby między Ojcem, Synem i Duchem Świętym w zależności od sytuacji. Jednak ten uproszczony pogląd eliminuje bogatą złożoność boskiej relacji opisanej w Piśmie Świętym. Na przykład w Ewangelii Mateusza, rozdział 3, werset 16, podczas chrztu Jezusa wszystkie trzy osoby Trójcy objawiają się jednocześnie. Syn zostaje ochrzczony, Duch Święty zstępuje w postaci gołębicy, a Ojciec oświadcza z nieba: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Ta różnica między trzema osobami jest nie tylko teologiczna, ale ma również duży wpływ na to, jak myślimy o zbawieniu. Gdyby Jezus był Ojcem, nie byłoby potrzeby pośrednika między Bogiem a ludźmi, eliminując ofiarę na krzyżu jako akt wstawiennictwa.
W rzeczywistości, w Ewangelii Jana, rozdział 15, werset 26, Jezus wyjaśnia, że pośle Ducha Świętego od Ojca, potwierdzając interakcję i rozróżnienie między trzema boskimi osobami. Co więcej, zrozumienie tej relacji jest niezbędne do zrozumienia misji Jezusa. Jego rola jako wcielonego Syna umożliwiła mu wypełnienie prawa i proroctw Starego Testamentu, co było możliwe właśnie dlatego, że był doskonałym pośrednikiem. Zamiast uchylać prawo, Jezus żył nim w całości, jak podkreśla Mateusz 5:17, i złożył ostateczną ofiarę, którą zapowiadały ceremonialne prawa Starego Testamentu. To prowadzi nas do ważnej refleksji. Nowy Testament nie może być w pełni zrozumiany bez kontekstu Starego. Każde proroctwo, każda reguła wskazywała na Chrystusa. Jego życie i dzieło nie tylko nadało sens prawu, ale także przekształciło je, doprowadzając do spełnienia, które wykracza poza ludzkie ograniczenia i oferuje nową perspektywę odkupienia. Jednym z najtrwalszych mitów na temat Jezusa jest pogląd, że miał on romantyczny związek z Marią Magdaleną. Koncepcja ta zyskała popularność we współczesnej kulturze, ale nie ma ona żadnych podstaw w tekstach biblijnych ani w starożytnych tradycjach chrześcijańskich. Ewangelie przedstawiają Marię Magdalenę jako kluczową uczennicę i centralną postać w świadectwie zmartwychwstania, ale nie ma dowodów sugerujących jej sentymentalne przywiązanie do Jezusa. Pamiętaj, że możesz otrzymać naszego e-booka, zanim skończą nam się kopie, jeśli ten temat przemawia do ciebie i chcesz dowiedzieć się więcej o faktach, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz rzeczy. Wyraźny przykład pełnej szacunku i duchowej relacji Jezusa z uczennicami znajdujemy w jego spotkaniu z kobietą przy studni, opisanym w 4 rozdziale Ewangelii Jana. Przełamuje tam bariery kulturowe, zwracając się do Samarytanki, ale jego interakcja jest zawsze duchowa, skoncentrowana na ujawnianiu prawdy o swojej misji, a nie na nawiązywaniu jakichkolwiek osobistych relacji poza tym kontekstem. Ten sam szacunek definiuje jego relacje z Marią Magdaleną i innymi kobietami z jego kręgu. Romantyczny obraz Jezusa i Marii Magdaleny wydaje się być raczej nowoczesnym wynalazkiem, który stara się reinterpretować ich rolę z bardziej świeckiej perspektywy. Próby te nie są jednak w stanie uchwycić głównego celu Jezusa, który wykracza poza ziemskie więzi, skupiając się na boskiej misji odkupienia i zbawienia.
Maria Magdalena, podobnie jak inne kobiety w jej służbie, była świadkiem i naśladowcą, a nie bohaterką ziemskiej historii miłosnej. Innym błędnym przekonaniem, które pojawiło się w niektórych kręgach, jest to, że Jezus był bogaty i zamożny. Jednak jego życie całkowicie zaprzecza temu poglądowi. Uderzający przykład można znaleźć w 12 rozdziale Ewangelii Marka, gdzie Jezus obserwuje biedną wdowę ofiarującą swoje ostatnie monety w świątyni i wskazuje, że jej ofiara, choć niewielka pod względem wartości materialnej, jest o wiele bardziej znacząca niż duże ofiary bogatych. Ta historia nie tylko podkreśla jego dystans do bogactwa, ale także odzwierciedla jego stałe przesłanie. Wartość duchowa przewyższa wszelkie ziemskie posiadłości. Życie Jezusa było naznaczone pokorą, począwszy od narodzin w żłobie, aż po triumfalny wjazd do Jerozolimy na osiołku, symbolu pokoju i skromności. Jego zależność od hojności innych i ciągłe nauczanie o niebezpieczeństwie chciwości wzmacniają ideę Mesjasza, którego cel nie był zakorzeniony w potędze materialnej, ale w duchowej transformacji. Przez całe jego życie wiele osób oczekiwało, że Jezus poprowadzi rewolucję, aby uwolnić Żydów spod panowania Rzymu. Jednak zamiast powstać jako przywódca polityczny, zawsze skupiał się na przemianie serc. W 22 rozdziale Ewangelii Mateusza Jezus został poddany próbie, gdy zapytano go, czy płacenie podatków Cezarowi jest zgodne z prawem. Jego odpowiedź: oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga, wyznaczyła wyraźną granicę między obowiązkami ziemskimi i duchowymi, pokazując, że jego misja wykraczała poza polityczne zmagania jego czasów. Stwierdzenie to wprawiło w zakłopotanie zarówno tych, którzy chcieli zaangażować go w konflikty polityczne, jak i tych, którzy chcieli potwierdzić, że był on oczekiwanym przez nich Mesjaszem wojskowym. Wjeżdżając do Jerozolimy, Jezus jechał na osiołku, symbolu pokoju, odrzucając oczekiwania triumfalnego wjazdu zdobywcy. Jego przesłanie zawsze dotyczyło niebiańskiego królestwa, przestrzeni, w której panuje sprawiedliwość i miłość, a nie reformowania ziemskich rządów. Twierdzenie, że nigdy nie twierdził, że jest Mesjaszem, jest sprzeczne z wieloma momentami w Ewangeliach. Znaczącym przykładem jest moment, w którym uzdrowił człowieka niewidomego od urodzenia, opisany w rozdziale 9 Ewangelii Jana. Po cudzie mężczyzna pyta, kim jest Syn Boży, a on odpowiada: widziałeś go, to on mówi do ciebie.
Ten moment, choć nie używa słowa Mesjasz, potwierdza jego boską tożsamość. Czytając dalej, nie zapominaj, że możesz uzyskać dostęp do większej liczby objawień i wyjaśnień na takie tematy. Pobierz darmowy e-book już dziś, dostępny tylko do wyczerpania zapasów. Poza słowami, jego czyny wzmacniały jego tożsamość. Uzdrawianie chorych, przywracanie zmarłych do życia i karmienie tłumów to wyraźne oznaki jego roli jako obiecanego Zbawiciela. Jeden z najbardziej poruszających momentów w jego życiu miał miejsce w Getsemane, gdzie, zgodnie z 22 rozdziałem Ewangelii Łukasza, Jezus pośród intensywnej udręki modlił się tak żarliwie, że jego pot stał się kroplami krwi. Ten szczegół pokazuje, że jego cierpienie było nie tylko fizyczne, ale także emocjonalne i duchowe. Na krzyżu jego wołanie „Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił” odzwierciedla głębię jego ofiary, gdy poniósł grzechy świata i doświadczył chwilowego oddzielenia od komunii z Ojcem. Na przestrzeni dziejów imię Jezusa było wykorzystywane do usprawiedliwiania aktów przemocy, które są dalekie od jego pierwotnych nauk. Podczas świętej inkwizycji, na przykład, brutalne kary były nakładane pod pretekstem oczyszczenia wiary, całkowicie ignorując zasady miłości i pokoju, które głosił Jezus. Jeden z najwyraźniejszych momentów odrzucenia przemocy znajduje się w Ewangelii Łukasza 22:51, kiedy po ataku Piotra w Getsemane Jezus nie tylko upomina swojego ucznia, ale także uzdrawia ucho zranionego sługi. Czyn ten nie tylko odzwierciedla jego odrzucenie przemocy, ale także jego współczucie nawet wobec tych, którzy byli tam, aby go aresztować. Nauczał, że droga do Królestwa Bożego nie jest budowana mieczami, ale sercami przemienionymi przez miłość i przebaczenie. W Ewangelii Jana 13:35 oświadczył, że jego naśladowcy będą rozpoznawani po ich miłości, a nie po narzucaniu wiary siłą. To przesłanie podkreśla, że jakiekolwiek użycie przemocy w jego imieniu jest bezpośrednio sprzeczne z jego misją. Niektórzy twierdzą, że jego zmartwychwstanie było symboliczne lub duchowe, ale relacje ewangeliczne są przekonujące, wskazując, że jego zmartwychwstanie było rzeczywiste i cielesne. W Ewangelii Jana 20:27 Jezus zaprasza Tomasza, aby dotknął jego ran, demonstrując namacalność jego zmartwychwstałego ciała.
Ten szczegół nie tylko potwierdza autentyczność Jego zmartwychwstania, ale także wzmacnia Jego zwycięstwo nad śmiercią. Co więcej, podczas spotkania z uczniami nad Jeziorem Galilejskim Jezus dzieli się z nimi posiłkiem, jedząc ryby i chleb. Akt ten, zapisany w Ewangelii Łukasza 24, 41, 43, potwierdza, że nie była to wizja ani duch, ale sam Jezus w uwielbionym ciele. Jego fizyczne zmartwychwstanie jest podstawą wiary chrześcijańskiej, obietnicą, że podobnie jak On, wierzący również doświadczą przyszłego zmartwychwstania. Obietnica Jego powtórnego przyjścia nie jest metaforą ani iluzją, ale stanowczym stwierdzeniem o Jego fizycznym powrocie. W Dziejach Apostolskich 1:11 aniołowie ogłaszają uczniom, że Jezus powróci w ten sam sposób, w jaki wstąpił do nieba. Ta zapowiedź zapewnia ich, że Jego powrót będzie widzialny i chwalebny, a nie symboliczny czy duchowy. Sam Jezus potwierdził tę obietnicę w Ewangelii Mateusza 24:30, opisując, że Jego powrót będzie widoczny dla wszystkich narodów, a towarzyszyć mu będzie wielka moc i chwała. Jego powtórne przyjście jest spełnieniem boskich obietnic i przypomnieniem, że czas nie umniejsza ich prawdziwości. Czy chcesz dowiedzieć się więcej o prawdach, które z czasem zostały zniekształcone? Ten e-book może być Twoim przewodnikiem, ale niewiele kopii pozostaje dostępnych. Podczas swojej służby dokonywał czynów, które przeczyły naturalnym prawom, zmieniając życie w namacalny sposób. Najważniejszym z nich było nakarmienie 5000 ludzi, opisane w Ewangelii Mateusza 14, 19, 21, gdzie przy pomocy zaledwie 5 bochenków chleba i 2 ryb zaspokoił głód rzeszy ludzi. Cud ten, poza swoim fizycznym oddziaływaniem, niósł ze sobą głębokie przesłanie. Jezus jest niewyczerpanym źródłem boskiego zaopatrzenia. Każdy z Jego cudów, od uzdrowienia niewidomego, od urodzenia po uciszenie burzy na morzu, podkreśla Jego władzę nad stworzeniem i współczucie dla ludzkości. Interpretowanie cudów jako zwykłych metafor minimalizuje ich cel i Jego boską moc. W Ewangelii Marka 2:10 przed uzdrowieniem paralityka Jezus oświadcza: abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Pokazując, że Jego cuda były nie tylko aktami dobroci, ale także znakami Jego boskiej tożsamości i odkupieńczej misji.
Jezus wyraźnie mówił o wiecznych konsekwencjach naszych decyzji. W Ewangelii Marka 9:48 ostrzegł, że piekło jest miejscem, w którym robak nie umiera, a ogień nigdy nie gaśnie. Słowa te podkreślają, że piekło nie jest pojęciem symbolicznym, ale rzeczywistością przeznaczoną dla tych, którzy odrzucają Boga i Jego łaskę. Wymownym przykładem jest przypowieść o pszenicy i kąkolu, opisana w Ewangelii Mateusza 13:40-42, w której Jezus opisuje czasy ostateczne jako czas oddzielenia, w którym sprawiedliwi zostaną nagrodzeni, a niegodziwców czeka wieczna kara. Takie podejście nie ma na celu wzbudzania strachu, ale wezwanie do refleksji i pokuty, oferując każdemu możliwość pojednania się z Bogiem. Jeśli ta wiadomość skłoniła cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam wielkie dzięki. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Jedną z najbardziej fundamentalnych prawd chrześcijaństwa jest to, że Jezus jest wieczny. List do Kolosan 1:16-17 stwierdza, że wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone, a On jest przed wszystkim i w Nim wszystko się łączy, potwierdzając, że Jezus nie jest stworzeniem, ale boskim pośrednikiem stworzenia. Fragment ten obala wszelki pogląd, że Jezus miał początek, podkreślając Jego wieczną naturę i jedność z Ojcem. Wcielenie Jezusa jako człowieka nie umniejsza Jego boskości, ale raczej ją wzmacnia, pokazując, że wieczny Bóg postanowił zamieszkać wśród nas, aby nas odkupić. Tajemnica ta, opisana w liście do Filipian 2, 6, 7, gdzie wspomniano, że chociaż był w postaci Bożej, uniżył samego siebie i przyjął postać sługi, objawia jego boską miłość i cel.